Że Stomil dwa Olsztyn wygrywa pięć jeden z Orlętami Reszel. Jak trener oceni to spotkanie?
Myślę, że wynik mówi sam za siebie i no tutaj byliśmy stroną zdecydowanie lepszą. Wiedzieliśmy, że mamy zawodników jakościowo lepszych, bo oglądaliśmy mecze naszego przeciwnika, tak żeby się przygotować pod ten zespół. Wiedzieliśmy, że fizycznie też na pewno będziemy lepiej wyglądać, natomiast no też mieliśmy jeden moment słabości, gdzie strzelili, strzelili przeciwnicy bramkę, tak naprawdę jeden zawodnik, na którego gdzieś tam zwracaliśmy uwagę, ograł trzech naszych zawodników, co się nie powinno zdarzyć, dwóch się poślizgnęło, tak, i w pewnym momencie było jeden jeden, zrobiło się niebezpiecznie. Na szczęście szybko wyszliśmy na ponowne prowadzenie, no i później to już, mówię, wykorzystaliśmy część sytuacji, które stworzyliśmy. Mogło być zdecydowanie więcej tych bramek, nad czym ubolewam, bo sytuacji było sporo, zwłaszcza przy stanie dwa jeden, gdzie była nerwówka i te sytuacje nagminne gdzieś tam po prostu no nie chciało wpaść, o tak.
Stomil ma czterobramkową zaliczkę. W Reszlu wydaje się, że to jest tylko formalność.
No raczej bym tak do tego nie podchodził, bo e, nie takie rzeczy piłka widziała, a no ja będę się cieszył dopiero po tym drugim meczu barażowym, e, który też mam nadzieję, że wygramy. E, no i wtedy okej, dziś będzie czas na radość, a póki co e, cały czas, jak ja to mówię, jesteśmy pod prądem i, i po prostu musimy no, dokończyć to, co gdzieś tam dzisiaj e, rozpoczęliśmy.
Nie będzie problemów ze składem na to rewanżowe spotkanie?
No, tego nie mogę zdradzić, także wolę zachować to dla siebie. Problemy zawsze jakieś są, także podejrzewam, że coś się pojawi zaraz.